Cześć wszystkim w kolejnym filmie z Need for Speed Most Wanted. Dzisiaj przyjrzymy się kolejnej nowości, czyli serią prób. Twórcy udostępnili nam 69 różnych wyzwań, które są podzielone na dwie kategorie: czasówki oraz zabawy z policją, które mamy wykonać różne zadania. Czasówka, no to wiadomo, od punktu do punktu w odpowiednim czasie, a z policyjnymi mamy różne wyzwania, jak pościg trwający powyżej minuty, poniżej pewnego czasu, odpowiednią ilość blokad ominąć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście coraz dalej, coraz dalej jest coraz trudniej, ale też w pewnym momencie twórcy trochę zaszaleli, udostępnili nam dosyć ciekawe pojazdy do tych <clears throat> wyzwań, więc przejdziemy do nich i rozpoczniemy od próby czasowej. Tak, dobrze widzicie, wzrok nasz nie myli. Naszym pojazdem, który możemy jechać, jest samochód dostarczający pizzę, wyposażony w nitro. Nie jest to jedyny samochód ruchu ulicznego, który dostaliśmy w nasze ręce w tych wyzwaniach. Jest też van, pick-up, samochody policyjne, oczywiście wszystkie wyposażone w nitro. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawe. Nie tylko samochody, które możemy jeździć i kupić w karierze, tylko też samochody ruchu ulicznego. Zastanawiam się tylko, kto zostawia kartony na środku drogi. Nie wiem, to chyba dla Hanki Mostowiak, czy co? Dobra, czas nam się powoli szybko kończy. Jak widzicie, musimy do pewnych <clears throat> punktów między bramkami dojechać w odpowiednim czasie. Coś podobnego jest aktualnie w Gridzie 2, gdzie też do pewnych punktów kontrolnych również mamy odpowiedni czas, żeby dojechać. Dobra, jedziemy, jedziemy. Na razie policji nie widać. Musimy dostarczyć pizzę do pewnego punktu. Jak jeśli tego nie zrobimy w odpowiednim czasie, to pokrywamy koszty pizzy i dostawy, a tego byśmy nie chcieli. Bliskie spotkanie ze śmieciarką, niezbyt przyjemne. Po drugiej stronie jechała policja, ale mnie nie zauważyła. Całe szczęście. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, kolejny punkt zaliczony. No i teraz policja dołącza się do imprezy. Nie no, musiał we mnie wjechać. Wjechanie prosto w przystanek to nie był za dobry pomysł. Weź mnie, nie uderzaj, może co? Pizza mi się w bagażniku może przestawić.
Cover units be advised. Vehicle was last reported southbound on Hollis Boulevard.
Długi skok. Jedziemy dalej.
Supervisor confirms quadrant to be set up. Units to reference their GPS for position. Stand by for update.
Chyba konkurencja chciała mnie zablokować. Ale nie ze mną te numery.
C24, all Charlie units, we've got reports of possible racers southeast of your position. Move in and check it out.
A mało czasu zostało? Dobra, jest, udało się. Teraz do ostatniego punktu, już do mety. Policji nie widać, zgubiła mnie, całe szczęście, nie będzie mi przeszkadzać. Widać już metę, zostało 15 sekund. Chyba się uda dostarczyć pizzę w odpowiednim czasie. Udało się, rewelacja, dostarczyliśmy pizzę, nie musimy za to płacić. Przejdziemy teraz do pościgów policyjnych, tam też dostajemy ciekawe pojazdy do dyspozycji.
Attention all units, attention all units.
I tak oto jedziemy betoniarką, ścigając się policją.
We have a code 6 party failing to stop for police. Supervisor requesting units on non-priority call, switch over to TAC 2 and monitor the chase.
Naszym zadaniem jest nabić 100 tysięcy notowań. Jedziemy z prędkością maksymalną, betoniarka wyciągająca 200 na godzinę. No, tego jeszcze nie widziałem, ale takie rzeczy tylko w Most Wanted. I też widzicie trzeci poziom pościgu, czyli Pontiaki GTO. Widzieliśmy pierwszy poziom, widzieliśmy piąty poziom i teraz został już nam tylko trzeci. Wow, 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 wow. Dawaj tu. Nie chcesz się spotkać z betoniarką? O, jak przykro. Driftująca betoniarka. Coś tak dziwnie nie chcą podjechać blisko. Ciekawe dlaczego. Boom! No, podjedźcie coś, bo chcę was coś zniszczyć, bo przynajmniej szybciej będzie ten.
Situation report when you can.
<laughs> Suwy na czołówkę pojechały, trochę się nie wyszło im coś. Jest blokada. Buu! Czuć tą siłę masy! Bum! <laughs> Oj, nie wyszło, no. Taka marna blokada. O, to nie wyszło. Tego nie było w planach. Nawet sami się wywracają. Aha. No, nie blokuj mnie. Ojoj, znowu coś nie wyszło na czołówkę. Ha, ha, ha. Poczujcie masę betoniarki z betonem.
Roger that, 3 Delta 18. Units have detailed and are en route.
Ups. Jesteśmy na boku i już na dwóch. Na dwóch. Co ja gadam, na sześciu kołach, jak nie więcej. Bum! Rozpędzić się. O tak! Trzy radiowozy za jednym strzałem zniszczone. Ha, ha, ha. Dobra, ale kurczę, im ucieknę. No nie chcę tego. Chodźcie, chodźcie. O, jest, jedzie jakiś. Ups, i dachująca betoniarka. To też jest ciekawe. Ale całe szczęście nas odwróciło na koła. Kolejna blokada przed nami. O, w dwa suwy, pięknie! To było kozackie, nie powiem. Dobra, kamienie milowe zrobione, trzeba teraz uciekać. Teraz betoniarką trochę ciężko będzie.
Haha, uciekłem im jednak. O, przed nami jest... Aj, no niestety. Może się znowu uda jeszcze raz? Tutaj jest skrytka? Jest, udało się, pięknie.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen southbound past the Fairmont.